Witam ponownie. Na prośbę jednego z użytkowników e, pokażę, jak ja rozwiązałem, a raczej rozwiążę problem e, takich oto badziewnych, tylko żeby się jeszcze wyostrzyło, o, takich badziewnych złączy na G P S-ie. E, jak wiadomo, e, moja płytka K F C trzydzieści dwa i inne z serii mają złącza typu gold piny, o, takie jak mam tutaj. Tak więc yy, domyślne kable, które są z takimi oto wtyczkami, po prostu do nich nie pasują. I teraz tak, jak ja, jak ja mam zamiar to rozwiązać? Otóż, bardzo prosto. Yy, tu mam kabelki. Raz, dwa, trzy i cztery. One są z C C trzy D K. Oczywiście ja tam nie potrzebuję aż tyle kabli, tak więc miałem ich trochę. Yy, I tak. Yy, tu mam cztery, czyli potrzebne do podłączenia G P S-u, G P S-a, a tu mam jeszcze cztery, mm, podłącz-, do podłączenia kompasu na przykład. I tak, z tego kabla, z taką wtyczką, dociąłem go na mniej więcej długość, którą potrzebuję. I za, yy, no, i końcówki są zacynowane i gotowe do przylutowania. To oczywiście kamera nie chce wyostrzyć, ale co tam. I w skrócie w ten sposób sobie z tym problemem poradzę. Jak ten G P S będzie działał z K F C, szczerze mówiąc nie wiem, bo z A P M-em różnie to było. Ale przynajmniej zobaczę, czy to wina K F C, czy to była wina A P M-a, czy wina G P S-a. Jeszcze jedną rzecz sobie wyciągnę. Otóż, o, momencik. Przydadzą się nam jeszcze koszuleczki termokurczliwe. I tak, mm, oczywiście, żeby móc to prawidłowo podłączyć, potrzebujemy, y, pinout naszego G P S-a i modułu kompasu. Aha, ja na tym G P S-ie mam i kompas, i G P S. To jest wyjście od G P S-a, to jest wyjście od kompasu. I akurat mam tu w internecie pokazane, który kabel jest od którego. Inaczej, który kabel co robi. I tak, ten pierwszy kabelek to jest, yy, minus, czyli minus łączę z minusem. Tylko jeszcze sobie kawałek czarnej koszuleczki wezmę.
Dobrze, niech tu sobie czeka. I minus z minusem, czyli minus mam tutaj. O tak. Jeszcze raz się upewnię, czy jest dobrze. Jest dobrze. Tak więc lutujemy. Aha, oczywiście ja nie mam statywu tego trzecia ręka. Tak więc moje lutowanie będzie wyglądało jak będzie wyglądało. Ale to w niczym nie przeszkadza, bo sposób lutowania będzie wyglądał tak samo. Tak więc minus z minusem, plus z plusem i w ten sposób to polutuję. Ok, minus mamy. Teraz jeszcze tylko koszulka termokurczliwa. No, a tu mam akurat nieduży kawałek. O, idealnie starczy. I trzeba uważać, żeby sobie kabelka nie przypalić, bo one lubią się przepalać, a koszulka termokurczliwa potrzebuje dość wysokiej temperatury, żeby się zacisnąć. Tak więc trzeba na to uważać. A akurat to robię taką metodą. No i widać, kabelek jest pięknie połączony. No i na, na koniec w miejscu połączenia dam jedną dużą, myślę, koszulkę, tak żeby ten kabel też jakoś wyglądał. Ok. Kolejnym pinem, no inaczej kolejnym kabelkiem to jest pięć wolt. Tak więc tym razem wezmę sobie czerwoną koszulkę. O, tak żeby sobie oznaczyć, a potem już będę tylko na czarno leciał, bo nie ma sensu. A tak to przynajmniej będę wiedział, które to jest napięcie. A i wygnę sobie jeszcze to tak. I robimy tak samo. Ja tu widzę, że jeszcze mam trochę cyny, to powinno wystarczyć. To jest to. Mm, tak, to jest to. Czyli raz, dwa, jeszcze koszuleczka. Przepraszam za ten cień mojej ręki, ale yy, niestety oświetlenie jest jeszcze jakie jest. W niedługim czasie myślę, że nastąpi zmiana, ale na razie musimy się w ten sposób pomęczyć. No i idź stąd, głupi kabel. Ok. No jak widzicie, lutowanie bez statywu, czy bez tego trzymadełka jest dosyć, dosyć ciężką sprawą, chociaż akurat takie małe kabelki to się w miarę sprawnie lutuje. No i znowu koszuleczka. Oj, wracaj tu. Znowu zaciskamy ją. W sumie mógłbym to robić opalarką, ale efekt chyba z kablem byłby ten sam.
Ok. I w ten sposób zrobię inne kable i jak już je zrobię, to z powrotem się zobaczymy. Dobra, kabelek od G P S-a jest już gotowy. O, jest tak pięknie polutowany. To jest w miarę dobrze polutowany. Tak więc teraz zabieram się za kabel od kompasu i polutuję go dosło-, yy, no dosłownie w ten sam sposób. Tak więc widzimy się, jak już zakończymy. Ok, obydwa kable już są polutowane. Ten jest z taką wtyczką, ten jest z takimi pojedynczymi. No i tu jeszcze jest zabezpieczone to lutowanie, bo tu jeszcze tą koszulkę mogłem naciągnąć, bo w tym kabelku oczywiście zapomniałem. No i teraz wystarczy wpiąć tutaj, tutaj i już mamy G P S gotowy do podłączenia do K F C. Jest to dość szybki zabieg, no tylko trzeba mieć albo kabelki, albo zacisnąć je sobie sa-, sobie samemu. Ja niestety zaciskarki nie posiadam, ani nie posiadałem też goldpinów, tak więc wykorzystałem to, co było dostępne. No, myślę, że to wszystko. Y, ewentualnie jeszcze znajdzie się na blogu konfiguracja G P S-a od K F C, a raczej zobaczymy, czy on działa. No, a tak z lutowania myślę, że to na tyle. Tak więc do zobaczenia, komentujcie, subskrybujcie. Cześć.